Przede wszystkim, jak podsumujesz ten mecz dzisiejszy z Nitrą?
Dzisiejszy mecz z Nitrą mogę podsumować tak, że był solidny w naszym wykonaniu. Wydaje mi się, że bardzo dobrze zagraliśmy w ataku. W obronie było troszkę błędów, no ale no taki jest sport. Całe szczęście odkuliśmy się po wczorajszej przegranej i myślę, że atmosfera będzie dużo lepsza.
A co było decydujące w tym spotkaniu według ciebie? Czy właśnie, nie wiem, może twoja postawa, czy to jak dobrze zaradziliście sobie w ataku?
Wydaje mi się, że cała drużyna. Ja pomogłem, jak mogłem, dostałem dwie bramki, my strzeliliśmy 5. Przede wszystkim oddawaliśmy więcej strzałów, stwarzaliśmy groźniejsze sytuacje, no i byliśmy bardziej skuteczni. Skuteczność zwyciężyła.
W sezonie zasadniczym graliście z tą drużyną dwa razy. No i dwa razy można powiedzieć, że to były dużo bardziej wyrównane mecze niż dzisiaj, bo no wygrywaliście 3-2 i 4-2, więc jak trudnym według ciebie rywalem jest w ogóle ten zespół?
Zespół z Nitry zawsze miał mocny atak. Zawsze ciężko, o inaczej, ciężko mi się grało na tą drużynę, z tego względu, że ich zawodnicy nie oddają takich strzałów, można powiedzieć, pozycyjnych na brzuch i do zmiany, tylko szukają tych takich akcji z czystych pozycji, dlatego ciężko się gra na tą drużynę. No ale wydaje mi się, że jesteśmy lepszą drużyną, pokazaliśmy to i w sezonie zasadniczym, i teraz w pierwszym meczu play-offów.
Teraz można powiedzieć, że macie taki prawdziwy maraton, bo w krótkim czasie zagracie, czy gracie 4 mecze i w tej naszej rodzimej lidze i tutaj w tym EUHL-u. Duże to jest dla was wyzwanie, szczególnie pod takim względem kondycyjnym?
No, wydaje mi się, że tak. No, nigdy w życiu jeszcze nie miałem tyle meczy z rzędu na poziomie play-off i to jeszcze każdy pod rząd. Jeszcze dodajmy, że jeśli z Janowem wygramy w sobotę, to mamy jeszcze jeden mecz w niedzielę, więc będzie jeszcze więcej meczy, ale wydaje mi się, że cały sezon pracowaliśmy tak ciężko, że jesteśmy przygotowani.
Jasne.
Będzie ciężko, ale damy radę.
Czy możesz jeszcze coś powiedzieć o tej serii z Naprzodem? No bo tam, jeśli można powiedzieć, że tutaj jesteście faworytem, no to w tej serii z Naprzodem takim faworytem na pewno jest Naprzód.
Z Janowem, tak. Ciężko mi powiedzieć, ponieważ nie broniłem tego meczu od początku. Nie wszedłem jakby w mecz od razu. Ja zmieniłem mojego kolegę z drużyny w połowie meczu.
Wydaje mi się, że głowa nie zagrała nam w tym pierwszym spotkaniu, ponieważ no też mamy pod uwagę, że my mamy mecze od środy do soboty, ewentualny w niedzielę i ewentualny w poniedziałek. Mieliśmy to z tyłu głowy, wydaje mi się, że głowa troszkę nie dograła, ale że no dzisiaj się odkuliśmy, no i wszystko idzie ku dobremu.
Wracając już do tych rozgrywek akademickich, to czym dla ciebie jest w ogóle gra, czy możliwość gry w tych rozgrywkach? Czy to jest, nie wiem, może taka szansa pokazania się trenerom w jakichś takich seniorskich klubach?
Na pewno plusem tej ligi jest fakt, że mamy więcej meczy w sezonie, ponieważ jeśli gramy tylko MHL, a naszą pierwszą ligę, to czasem jak jest przerwa grudniowa, to nie grasz miesiąc, tam jest po, nie wiem, 28 meczy, jeśli się nie mylę, a jednak jak masz rozgrywkę EUHL, jeszcze też jest inny hokej, każda drużyna jest inna, drużyna z Bańskiej, z Trenczyna ma bardzo doświadczonych zawodników, no, którzy grali, no nie wiem, na przykład w Dukli Trenczyn nawet zagrali po kilka meczy, więc zawodnicy tam są bardzo doświadczeni, inny hokej przede wszystkim. No i też fakt, że można się pokazać za granicą.
Myślisz o tym, co będzie, gdy już skończysz grać w tej lidze?
Nie, <laughs> no to przepraszam, nie, bo nie znalazłem takiej szybkiej odpowiedzi. Jeszcze raz mogę poprosić pytanie?
Jasne. Myślisz o jakiejś takiej swojej dalszej przyszłości? Co będzie po tych rozgrywkach?
Tak, oczywiście. Chciałbym dobijać się do drużyn ekstraklasowych, seniorskich, bo to jest dużo wyższy poziom. Lecz na razie, kiedy nie dostałem jeszcze żadnej oferty, no uważam, że takie rozwiązanie jest bardzo dobre, ponieważ i gram pierwszą ligę, i gram EUHL. Jeszcze atrakcyjne są wyjazdy za granicą, fajnie też, wiadomo, pozwiedzać świat, inny hokej, inne mecze, no ale jakby priorytetem jest dostanie się do ekstraklasy.
To na koniec jeszcze zapytam o to, czy według ciebie obecny sezon jest sezonem lepszym, zarówno dla drużyny, jak i dla ciebie? Pod względem wyników od tamtego sezonu, tak.
Od tamtego sezonu? Ciężko powiedzieć, czy lepszy, ponieważ w tamtym sezonie zrobiliśmy brąz, w tym jeszcze nie zrobiliśmy. Mamy nadzieję, że jednak wygramy ligę. Na pewno sezon jest inny, mamy dużo młodszy skład. W tamtym sezonie mieliśmy zawodników dużo starszych, połączone właśnie z młodszymi. Było trochę więcej doświadczenia, ale jak to się mówi, mniej młodej krwi, a teraz jest jej więcej i wydaje mi się, że poziom tak sportowo-szybkościowy mamy teraz trochę większy, ale jeszcze robimy dużo takich prostszych błędów, które w tamtym sezonie się aż tak nie zdarzały. No ale na koniec sezonu zobaczymy, czy był lepszy, czy gorszy.